Słyszysz, a ty myślałeś, że tylko jeden spadochron. Nie da w góry skoczyć od razu na spadochronie, zamiast tam jechać.
Da się, tylko trzeba samolotem tam polecieć.
No tak.
To będzie z kamerą czy bez?
Z kamerą.
Z kamerą. Okej, to jakiś voucher, gotówka, karta, jak to będzie?
Gotówkę mam z bankomatu, Wzięłam.
Dobrze, dobrze. Ja dla pani, żeby pani wiedziała, że pani Po kasach,
Dobra. Okej. No i te opakowania trzysta osiemdziesiąt gram z pięciuset. Najpierw było pięćset, czterysta pięćdziesiąt, a teraz jest trzysta osiemdziesiąt.
Nie ma stresu.
Fresków Niemcom.
Widać na Facebooku, jak zapodaje Bogna, że tak ładnie jest podane.
I słuchaj, tak, wzięli z... Idź dopytaj. No. A.
Bardzo podobne nazwisko.
Ja tylko eku słyszałam.
Ja zapraszam.
Zaraz znajdziemy naszego kamerzystę i zaczniemy się
E, a jaki będzie kolor spadochronu?
Najprawdopodobniej będzie to czerwony z białą i czarną wstawką.
Teraz no, kolana do tyłu mocno.
Dobry, przedstawimy się, hello.
Marcin Przybyłek.
I co będziemy robić, panie Marcinie?
Będziemy skakać.
Ale skok na urodziny, na imieniny, Dzień Kobiet?
Eee, dwudziesta ósma rocznica naszego...
Naszego?
Bycia Z moją kobietą.
naszego? Aha, myślałem, że naszego. Nie, nie naszego. To dwadzieścia osiem lat to sporo.
To sporo.
Jak ona wytrzymała? Czy jak pan wytrzymał?
No, ona, możemy przejść na ty, ona wytrzymała z trudem, Prawdopodobnie, a ja wytrzymałem z przyjemnością.
tak? Leci za karę, tak?
Leci za karę.
Co zrobił?
Za dwadzieścia osiem lat wspólnego życia.
Kwiaty kupuje?
Yy, kwiaty rzadko kupuje.
Czyli za karę.
No, w sumie za karę.
No. Żona mówi, że za karę. Kwiatów nie ma, kara musi być.
Tak to jest.
To teraz to jest...
A jaki on zadowolony.
Teraz akurat z boku to nie. Dobra, nie, nie, nie.
Ja też nie wiesz, fajnie, ale To chyba nabrałaś chęci.
Teraz Łapać go za rękę, tylko nie łap mojej ręki.
No troszkę tego, ale tak, co
tak jak ja, tak tylko troszkę, ale niekoniecznie.
Ale tak jeszcze dużo hamulców jest.
To jest tym panem tamtym? Tamtym panem
Samolotem jest taka duża drabina, to będziesz musiał teraz
Na Nie?
górę. Jestem pisarzem science fiction, to znaczy to musi być science fiction. Tak z artysta z artystą.
Tak? Już pana autograf.
A potem lecimy do centrum i
Pan napisał Matrixa? Prawie.
Ja piszę Gamedec. To jest to samo co Matrix, tylko że fajniejsze.
Żona torbę może tu sobie położyć gdzieś, tu nikt nie ukradnie, pełno komputerów jest.
Ale to jest kamerka, będzie
Jeszcze więcej rzeczy tu jest.
Te dolne taśmy, czyli
Za ile będzie ten...
Co uczy pana jak ciągnąć, tak?
Tak, mniej więcej tak. Potem dwa górne.
Ja mam pięćdziesiąt koła. Ja mam sto koła ubezpieczenia.
No, żona ma bardziej profesjonalną kamerę niż ja.
Jak się, jak się Przesuwamy się na podłogę i siadamy w krok. Krok. Spójrz, chciałbym, żebyś przyjął przesuń się. I na razie spójrz, a za chwilę to otworzysz. Nogi razem. Okej, dobra, dobra, dobra. I w takiej pozycji będziemy siadać.
Okay.
Takie wahnięcie. Raz, dwa i na trzy wysiadamy. Z tym, że słuchaj, z tego wszystkiego to tak naprawdę najistotniejsza jest dla mnie twoja pozycja, ponieważ samą koordynacją tego wyjścia
Reju, w tym lecimy teraz czy w następnym?
W dwunastym, czyli w najbliższym z Finista.
Dobra.
Będzie, to będzie problemem.
No, dobra, już się mogę. No. Gamedeka, no proszę bardzo.
Ile czasu się wznosimy?
Wyżej. Trzymaj. To tylko pół godziny.
Długie nogi, długie ręce. Pływać,
Przepraszam, przepraszam, akurat
jak liść.
Kręci mi się tu.
Także kiedy wyskoczymy z samolotu, nogi zarzucasz na tyłek, biodra wyrzucasz do przodu. Przez parę sekund spadamy.
Czekaj chwilę, poczekaj,
Dobra.
Przodem do nas tutaj. O. A żona nie pisze do es em esów już do innych chłopaków, nie? Jeszcze nie wyskoczył.
Tak.
Jeszcze nie wyskoczył, jeszcze żyje.
Ale już prawie.
Wylot jedenasty Cessna dziesięć minut.
Zdjąć
Tak jak pokazywaliśmy, nie? Zobacz, cyk, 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 wszystko. Wszystko zdjęć, wiesz. Żonie serduszko. Pokaż, o właśnie, serduszko. No tylko tak mówię, żeby do przodu.
Po drodze.
Chcę jeszcze włączę jeszcze raz. O, teraz no.
Dobrze.
Te miny.
A gdzie, gdzie, a gdzie jest obiektyw? Bo ja widzę trzy obiektywy.
To jest kamera, to jest aparat.
Właśnie najgorsze, że to, to trzech musisz. Wybierz, któryś i sfokusuj się.
Wybierz sobie, który chcesz.
Okej.
W każdym razie, co dla mnie jest ważne. O ile ręce tutaj, prawda, są wolne, o tyle nogi cały czas
Ile pani otwarcia?
Cały czas.
Tak, przez cały czas.
Przez cały czas.
Jedną? Pani jedną wzięła tylko.
A co to znaczy?
Że jak się nie otworzy, to go odpinamy i tak.
A, dobra, jedną.
Prawdopodobnie jeszcze poczujesz klepnięcie kolejne w ramionach.
Nie ma co przepłacać, nie?
Ubezpieczony jest generalnie od nieszczęśliwych wypadków.
A kto wpadł na ten pomysł? Pani sama?
Ja o tym nie wiedział.
Tak? Do dzisiaj dopiero, czy teraz?
Znaczy miało być dwa tygodnie.
Schowacie pod parasolem malucha, tak. No. Zdążyli.
Wylot dwunasty, tandemy dziesięć minut.
O, spokojnie, powiedział, już dojeżdżają.
Cessna odlatuje.
Tutaj dłonie pod kolanami.
Cessna odlatuje.
Najważniejsze jest dla mnie to, żeby twoje stopy były możliwie wysoko. Dobra. Także możesz na przykład złapać dłoń za dłoń pod kolanami. Albo złapać
O, ciężko, tak pół godziny trzeba. Pół godziny da radę?
Może nie, ale...
czterdzieści pięć minut.
Chodzi, chodzi, chodzi o
Parę, parę na
Ale powiedzcie, że...
Chodzi. On jest...
Tylko nie alkohol.
Są rzeczy mniej istotne. Mhm. Eee, natomiast
Jest drugi, czy ten musi wrócić? Chyba ten musi wrócić, tak? Samolot?
Nie wiem. Komandos. Oni tak szli do tego samolotu i mówię, ale ma jak komandos idzie grupą.
O!
Jestem, jestem?
Jest.
Dobrze. Są zwarte i gotowe?
Tak.
No to chodźmy.
Proszę dbać o mojego męża.
Dobrze, dobrze. Staram się dostarczyć w jednym kawałku.
A ty dopiero tu, Marcinie.
No właśnie idzie.
Postaramy się w jednym kawałku, a jeżeli coś, to który kawałek jest najbardziej? A, ale która?
Tak w Futurama.
Żona mówi, że głowę mamy.
When darkness falls and surrounds you, when you fall down, when you're scared and you're lost, be brave. I'm coming to hold you now. When all your strength has gone and you feel wrong, like your life has slipped away. Follow me, you can follow me, and I, I will not desert you now. When your fire's died out, no one's there. They have left you for dead. Follow me, you can follow me. I keep you safe. Follow me, you can follow me. I will protect you.
O, wleciał chmury.
I left alone. My mind was blank. I needed time to think to get the memories from my mind. What did I see? Can I believe that what I saw that night was real and not just fancy? Just what I saw in my old dreams were the reflections of my Walkman staring back at me. 'Cause in my dreams, it's always there. The evil face that twists my mind and brings me to despair.
Ciekawe, czy mi gdzieś znajdzie to.
Ten najwyżej.
Ciągniesz spadochron.
Szkoda, że tak daleko, no. Tu wcześniej ta dziewczyna, ta dziewczyna tu wylądowała.
O, tak, tak.
Możesz? Troszkę spamujesz?
Tak.
Dobra. A.
Coś mam odpiąć?
Poczekaj, zaraz ja cię podpinam.
Jak było?
Fenomenalnie.
Lepsze od zbierania znaczków?
Yy,
Lepsze od pisania?
moment. Yy,
Y, y, lepsze od żony? Y, y, y.
to są za trudne pytania, tendencyjne. <laughs>
Podziękuj teraz żonie, pomóż mu wstać.
Zwa zwłaszcza z tym, zwłaszcza z tym zbieraniem znaczków.
A, dzięki.
Podziękuj.
No, dzięki.
Dzięki, Wąsiu.
O co? Teraz ja. Pozdrów teraz żonie, podziękuj.
Dzięki. Bardzo Ci, żono, dziękuję za wspaniałą przygodę.
Tak.
Nie mogę za bardzo w tej chwili mówić.
I będę kwiaty kupował.
Kwiaty będę kupował. <laughs>
<laughs>
Dzięki, dzięki, dzięki za, za to filmowanie.
Zajb...
Nie wiedziałem, że to jest aż taki pęd. Ja nie mogłem rąk złożyć.
dwieście na godzinę było.
No właśnie.
Żyję, dzięki. A ja tak mu mówię, poczekaj jeszcze troszkę, miałam nadzieję, że się trochę zniechęci po tym skoku.
On nie wygląda na
Nabrał, nabrał chęci większej.
Wręcz odwrotnie. Naprawdę, może nie wyjdzie, że on tak widzisz, są tańsi niż marzeń mojego.
Jezu, Magda, ty się ciesz.
Nogi mi się nie plączą. Okej.
Nie no, tylko zobacz mu te paski. Się śmiejemy, że to malinki.
Jest tylko jedna rzecz, która mogłaby ci, Ania, przeszkadzać.
No.
W pewnym momencie w samolocie, jak poprawianie tych pasów, wyciąganie, miałem kłopoty z oddychaniem. Powiedziałem, że nie mogę Dusiłem się i po prostu musiałem poluzować.
Marcin, jest jeszcze jedna rzecz. Ten samolot jest tak mały, że ja już bym do niego nie wsiadła.
Mały. Ale to był to ten wyjątkowy, bo drugi jest większy.
No ten go, tamten właśnie był większy.
Więc po prostu poprosiłem, poprosiłem tego remont.
A nawet coś myślę, że
Po prostu się dusiłem.
No to Marcin, powiem ci, ja ci osobiście zazdrościłam.
Tak, generalnie ci zazdrościę.
E, jak Pampers?
Tak leciałeś, tak myśleliśmy, jak lubić.
Długo, tak dostojnie.
No tak, to jest...
Ale ty najdłużej, dwa razy dłużej niż niektórzy, wiesz?
Wiesz, tak?
Tak, tak.
Cześć!
Miałeś specjalne względy.
Tak?
Pierwszy, pierwszy jakby wyskoczyłeś, chyba jeden z pierwszych, co?
Lekki jest, tak.
Jako drugi.
Jako drugi, no właśnie.
Drudzy, drudzy.
I najdłużej leciałeś.
Tak?
No ostatni wylądowałeś.
Nawet nie wiedziałem, naprawdę.
Aniu, może chcesz, bo ja mam w samochodzie.
Dobra. E, mamy otwor otwa otwo otwarty samochód mamy. Możemy wsiadać. Chcecie kolę, bo to wasza kola jest.
Dobra, to na razie, cześć.
Eliza, to wasza kola jest.
Cześć, cześć, cześć.
Dobra, dawaj.
<laughs>
Dobra.
Dobra.
No właśnie.
Napierdzielał to, te, tym, tym, tym powietrzem. To jest no, jeden wielki szał. No, nie, nie ma innego określenia. To, to jest szał. To jest szał. To jest po, po przeżycie śmierci w zasadzie, w pewnym sensie. To jest nie, nieprawdopodobne tego spadania.
Tak,
To dzieci będą miały ocenzurowane.
ale Marcin, nie, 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 nie nagrywam tego, od razu
Nie, bo tego, tego kurwa nie było.
Tak, tak.
<laughs> Niestety za późno wyciągnąłem kamerę.
Tu spadasz?
Prędkość jest taka, że w życiu ta, z taką prędkością się nie poruszałem.
O Jezu, no tak, dwieście na godzinę.
To jest, to jest olbrzymia, olbrzymia prędkość.
A powiedz, w żołądku nie robi się tak jak na huśtawce i w windzie?
Tylko w samolocie. A jak lecisz, nie, jak lecisz, to absolutnie nie ma.
Tylko w samolocie? Ciekawe dlaczego to tak jest.
No bo to są te różnice. W samolocie się, znaczy na, na zewnątrz już jak jesteś, jak lecisz w dół, się tylko rozpędzasz i to rozpędzasz się bardzo szybko.
My nie skaczemy. <laughs> Niech to się nagra.
Natychmiast, natychmiast osiągasz nieprawdopodobną prędkość i po prostu jest to jedno wielkie, totalne przerażenie i zachwyt jednocześnie. To rzeczywiście jest zachwyt, ale przerażenie jest olbrzymie, bo to jest po prostu lecisz na śmierć.
To będzie dłużej i przyjemniej.
Po prostu nie, nie pamiętasz o tym, że masz spadochron. Lecisz jakby na śmierć.
Tak, naprawdę.
Tak. Po prostu
A po jakim czasie się wyłącza spadochron?
bardzo długo lecieliśmy. Miałem wrażenie, że lecimy bardzo, bardzo długo.
Naprawdę?
Prawda.